22 kwietnia w Zespole Szkół im. Dr Heleny Spoczyńskiej w Lipinach odbył się Dzień Otwarty Szkoły, na który przybyło grono zainteresowanych. Na początku pani dyrektor przedstawiła krótko historię szkoły, profile, na jakie uczniowie mogą się zapisać, a dokładnie profil humanistyczny, politechniczny oraz przyrodniczy. Szkoła współpracuje z jednostkami wojskowymi, stowarzyszeniami patriotycznymi, byłymi żołnierzami z elitarnej jednostki GROM oraz ma patronat Ministerstwa Obrony Narodowej. Tuż po przedstawieniu misji szkoły przyszedł czas na zaprezentowanie się kadetów przed liczną publicznością. Wspólna defilada wszystkich klas kadeckich, podniesienie flagi państwowej na maszt wraz z odśpiewaniem hymnu oraz musztra paradna wzbudziła zachwyt oglądających. Dodatkowo podczas dnia otwartego można było sprawdzić swoje umiejętności strzeleckie, pojeździć konno oraz obejrzeć liczne stoiska uczelni, jednostek wojskowych, policji, straży pożarnej, pasjonatów militarii, stowarzyszeń patriotycznych oraz stoiska byłych żołnierzy GROM. Zapraszamy przyszłych kadetów do aplikowania do lipińskiej szkoły i przeżycia wspaniałej przygody.